Dobra, hej wszystkim, cześć.
Siemka.
Kosimy kukurydzę dzisiaj z Grześkiem. Wygląda to na razie dobrze. Pierwsze pole skoszone, tam gdzie Grzesiek ma...
Jak tak na oko średnia, powiem ci, już żeby nie przeciągać.
<laughs>
Nie no, paski mam złapane i po 16,5, po 15, ale myślę, że koło 14, 14,5 się powinno zakręcić.
Fajnie. Bardzo ładne plony. Było to pole, na którym też Grzesiek miał swoje doświadczenie z produktami X, więc tych więcej szczegółów na pewno będzie tam Grzegorz w swoich materiałach przedstawiał, ale wyglądało to fajnie.
Tak.
Był tutaj też pan, który usługi świadczy koszenia.
Tak, tak.
No i powiem tak, odnotowywał, co to za odmiana była na polu, a był to BRV2604D, czyli nasz tak zwany Rambo. Bardzo się odmiana podobała, no i pytał, co to jest za odmiana.
No.
Także zapisał sobie i wygląda dobrze.
Nie, wygląda fajnie, naprawdę. I plonowo też się fajnie zapowiada.
No.
A mówiłeś, że to dopiero początkowy okres, żeby ona zrzucała wilgotność, co?
Cieszymy się. <laughs> Tak.
A nie chciałem czekać.
Tak, u ciebie tak to wygląda rzeczywiście, że w bardziej południowej części kraju, można powiedzieć już tak Strzelin, Wrocław, może niżej, Opolszczyzna, te wilgotności są zdecydowanie niższe.
Tak.
Tutaj gdzieś z tego, co patrzyliśmy, około 30 zakręci się wilgotność.
Tak, tak. Kolega wczoraj kosił jakąś tam kukurydzę, to 35. U mnie tutaj koło 30 się kręciło, nawet poniżej spadało teraz, więc ja myślę, że to będzie takie 25-30.
Aha. No to, czyli taki można powiedzieć, że w punkt.
No, wiesz co, no nie chciałem poniżej 25 zejść, bo sprzedaję od razu na mokro, także to idzie, nie magazynuję, nie suszę. No i no,
Czyli możemy powiedzieć, że idealnie praktycznie, bo nie ma tej utraty masy.
tak. Dało się jeszcze pewnie wyczekać jutro deszcz. O, no to mnie też tak trochę mówię, dobra, lecimy.
No to fajnie, wczoraj troszeczkę poświeciło, dzisiaj też są warunki fajne, więc trzeba to zbierać i szykować pola pod następne uprawy.
Dokładnie.
No, dobra.
Przeprowadzamy kombajn na następne pole.
Lecimy dalej, tak jest.
Bo oni się tu będą coś kombinować.
Transporty.
Nie obracają się.
Daleko jedziemy?
Nie, nie, ja to wszystko w koło komina mam, wiesz?
Tylko ten, widzę, że ciasno jest trochę.
Krzysiek tam robi miejsce
A on chyba będzie zawracał, tak mi się wydaje.
dla aut. Aha, takie manewry.
Mi się zdaje, że cofnie i będzie wjeżdżał w ten. Bo musi, no. Bo musi odwrotnie pojechać drugą stroną.
A to będzie trochę zamieszania na tym. Przed chwilą z łanu kukurydzy no, uciekał wielki, ogromny dzik.
O, ale...
<laughs> Zrobił trochę Wielki był.
Kurde, wielki był, co? Ja tak popatrzyłem, tylko mówię, o kurde, ciekawe, czy nie będziemy zaraz uciekać.
Tam taka pani szła z malutkim dzieckiem, <laughs> to uciekła szybko. <laughs> Chociaż nie wiem, chwilę się przyglądała, ale mówi dobra, idę, bo rzeczywiście potężny.
No.
Ale gdzieś tam widziałem pobieg, tam za ciężarówkę, w tamtą stronę.
Tak.
No więc mamy. Korzystając z okazji, z wizyty tutaj u Grześka na zbiorze kukurydzy, chcielibyśmy troszeczkę podpytać o uprawę tej kukurydzy. Miałeś sezon przerwy?
Tak.
Dokładnie.
To była dobra decyzja podobno.
Była dobra decyzja, tak, bo w tamtym roku te plony, słabe ceny, plony całkiem takie, no powiedzmy nie najwyższe, ale akceptowalne, ale ceny słabe.
Słabe ceny. Plony.
W tym roku wróciłeś do uprawy kukurydzy. Grzesiek, przygotowałem 10 pytań do Ciebie o uprawę kukurydzy.
No.
Pytania są po prostu dotyczące całego przebiegu uprawy. Przed plon i przed plon kukurydzy na tym polu.
Przed plonem były buraki cukrowe, a wcześniej była pszenica ozima.
Dobra, czyli po burakach wcześniej pszenica, a ile lat wcześniej była na tym polu kukurydza? Czy pamiętasz?
Nie było, nie było, nie było, nie było.
Nigdy, pierwszy raz. Okej.
U mnie w gospodarstwie tej kukurydzy właśnie nie było i w mojej okolicy też tej kukurydzy nie widać. Nie wiem, czy ten taki mikroklimat jest słaby, bo dużo osób zrezygnowało, nie chcę w ogóle słyszeć, ale no ja tam jakby przechodzę przez te lata i ten się zapowiada fajnie.
Okay. I wracasz do uprawy.
No, no.
Czekajcie, może zrobimy?
Musimy przerwę zrobić. Lekko się ten.
Tak.
Mamy drugie pytanie. Grzegorz, jaką uprawę tutaj zastosowałeś pod kukurydzę?
No ja tu kombinacji nie robiłem, bo była jesienna uprawa po burakach na głęboko. Talerzówka z wersją zęby na głęboko, czyli taki ala top down z Waderstadta w wersji Landstala, czyli polska maszyna.
Okej. Wiemy, która to jest twoja maszyna.
Tak, czyli na głęboko jeden po prostu przejazd i to było zostawione do wiosny, a na wiosnę już poszedł tylko siew.
Okej.
Więc już nic więcej na wiosnę nie robiłem.
Okej. Dobrze, czyli jak najprościej można powiedzieć, jak najmniej wjazdów i konkretnie.
Tak, jak najprościej.
Nawożenie przedsiewne, a następnie pogłówne. Tutaj.
Przedsiewne poszedł w podsiewacz Polidap, tam było około 120 kg. Werwaktor, czyli potas, no to było około 300 kg. I w zasadzie to było na jesień wszystko rzucone, więc na wiosnę tylko azot poszedł.
Okej.
I azot...
Okej, w jakiej dawce, formie?
Wszystko w RSM-ie.
Mhm.
Najpierw przejechałem jeden strzał, później drugi strzał i zakończyłem azot w RSM-ie tak 2 tygodnie przed siewem.
Przed siewem.
Siew 25 kwietnia. Czyli miałem azot zamknięty, można powiedzieć.
Okej.
Tam jakieś deszczyki padały, więc tak to zostawiłem.
Okej, czyli azot zamknięty przedsiewnie, już pogłównie nie było stosowanego azotu, żadnych innych stałych nawozów.
Nie było. Nie było, ale wiem, że może potrzebuję coś w swojej technologii jeszcze zmienić, to może tak będę robił, że jeszcze pogłównie coś tam będę dorzucał lekko.
Mhm. Okej. Termin powiedziałeś 25 kwietnia, norma wysiewu, bo to jest, zawsze zwracamy na to, czyli tak można powiedzieć klasycznie, jesteśmy na glebach klasy.
Kwietnia. Tak. 83 tysiące. Tak. Wiesz co? U mnie są średnie i ciężkie. Bardziej średnie gleby.
Mhm.
Czyli nie są jakieś to takie gliny typowe, bardzo mocne, ale ta ziemia się fajnie rozsypuje.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka optymalna norma wysiewu, te 83 tysiące do zbioru, po wschodach i tak dalej, po stratach 80-79 tysięcy, trochę widzieliśmy dzików, buszuje.
Tak. No. <laughs> No.
Jednego żeśmy wcześniej widzieli na...
Nie, no tutaj jest masakra na tym polu. To już jak objeżdżał teraz tą ścieżkę, to mówił, że połowa jest zjedzona, co nie? Połowa zbiornika z tym, co raz przejechał, no.
No i to jest właśnie ta twoja tutaj, ten minus uprawy kukurydzy, że jesteś jedyny w okolicy i dziki idą tutaj na twoje pola.
Że jestem sam w mojej okolicy. No.
Ochrona przed chwastami, ewentualnie czy przed szkodnikami, bo pamiętam z ubiegłych lat, że stosowałeś różne rozwiązania, czy w tym roku też?
Wiesz co? Z chwastami te Zosar Extra Box, czyli taki zestawik po litrze 3 produkty. I to mega fajnie czyści, zadowolony jestem, nic tu nie chcę zmieniać. To jest powschodowy zabieg.
Mhm.
Natomiast szkodniki dorzucałem tam po prostu jakieś pyretroidy zwykłe, natomiast pod kątem omacnicy nic nie robiłem w tym roku, a najczęściej jednak kruszynek w wersji biologicznej szedł.
Okej.
I widać, że
Tak. Mamy takie przełomy gdzieś tam.
no sporo tego. I też nie wiem, czy nie będę musiał do tego biologicznego tematu wrócić.
Makro, mikro i pozostałe łącznie z bakteriami.
Makro, mikro. Nie szalałem tutaj. Poszło, z tego co pamiętam, wersja z Osadkowski, Cebulski, Alfa Mikro. No to tam jest taki pełen zestaw i cynk, i miedź, i mangan, molibden, troszeczkę azotu.
Czyli kompleksowy taki.
Kompleksowy jeden strzał zrobiłem i więcej się nie bawiłem. Plus moja wersja Bacter XX Max, no to mam tu porobione, można powiedzieć, testy i część mam pasków, tutaj mam akurat prawie całe pole zrobione, środek zostawiony. Na tamtym pierwszym kawałku, co kosiliśmy, no to miałem takie paski porobione. No to mamy 760 kg różnicy na korzyść wersji z bakteriami.
Mhm. Na korzyść stosowany. A co to jest za produkt, jakbyś nam coś szerzej powiedział?
No można powiedzieć, że to jest takie połączenie bakterii, które w pierwszej wersji wiążą azot atmosferyczny i ten z gleby, a druga część to uwalnia taki niedostępny fosfor z gleby. I to są takie dwa punkty, natomiast one mają dużo innych korzyści, bo nie tylko tak działają, można powiedzieć, że bardzo silnie biostymulująco też działają na roślinę.
Okej, i on jest
Czyli dostają takiego troszeczkę strzała. Zresztą to po roślinach było widać, nawet mam nagrane na tym pierwszym polu, no nie wiem, było takie 20-30 cm różnicy od razu w wegetacji.
różnicy wysokości. Mhm. Mhm.
Przy kukurydzy mocno to widać.
Czyli masa, ten produkt jest stosowany i w kukurydzy, i w zbożach, w rzepaku generalnie?
Tak, dokładnie. Fajne efekty na pszenicy, na rzepaku, a w kukurydzy no to u mnie 760. Wersja u Kuli bardzo podobnie, nie, u Kuli wyszło tona z kawałkiem. Tona chyba 200, a u Wojkepa na północy Mikołajki Pomorskie, te okolice też 750-760.
Mhm. No to takie całoroczne doświadczenia, które...
No i zbliżone efekty są, tak? Jakby mamy porównanie u mnie to co u nich, więc tak, tak.
Tak. No w różnych regionach Polski, tak? No bo można powiedzieć, że w każdym
Kolejna będzie na Hrubieszowie, kolejne doświadczenie. Znaczy jest już zbierane.
już jest założone. A, zbierane w tej chwili. Kukurydza.
Dzisiaj nawet.
A to będziesz miał więcej informacji.
Dzisiaj wtorek. Czy środa?
Wtorek.
No, to do dzisiaj zbierane.
No to dobrze. Mamy produkty makro, mikro i bakterie. Chciałbym też zapytać o przebieg pogody podczas wegetacji, od siewu do zbioru. Czy były jakieś sytuacje typu chłody majowe, nie wiem, grad, chociaż gradu nie widać, to już możemy podpowiedzieć.
Były takie małe wersje gradowe, ale to takie bardzo delikatne. Chłody majowe nie.
Mhm.
Było ok.
Jak wyrzucało wiechę, nie było za gorąco, więc to był taki dobry strzał, że sobie no, zapylenie było dobre.
Okej. Zapylenie było dobre.
No i pod kątem wody w opór.
Okej.
Bo w sumie od siewu do teraz mamy 400, kurczę, musiałbym dokładnie sprawdzić, ale na pewno 430-440 litrów.
No to super, to super.
No.
To ta ilość.
Fakt, że ostatnie 3 tygodnie to było 180 litrów z tego, no ale
Mhm. Ale z tego, co mówisz, rozkład w miarę był taki fajny, tak?
no tak.
Nie brakowało gdzieś tam czerwiec, lipiec.
Nie. Były takie troszeczkę gorsze okresy, ale tutaj akurat przy tej, no jak wiechę wyrzucała, no to było spoko.
W tym roku też zaobserwowaliśmy no, taki bardzo nietypowy rok, bo suma temperatur efektywnych jest, kumulowała się bardzo, bardzo szybko. Te kukurydze, co widać, no Rambo TSV 260-70 jest już dojrzała, mamy 9 października, siew 25 kwietnia.
Tak. No. Szybko.
Bardzo szybko. Czy były też takie okresy właśnie, nie wiem, tygodnia, dwóch tygodni, kiedy te temperatury były powyżej 30 stopni?
Były. Były, bo mam w burakach szkody pod kątem braków opadów. Dużo gorzej sobie poradziły niż kukurydza. Były tutaj takie okresy, że było powyżej 30 i grzało i wody brakowało trochę. W burakach mam liście jakby opadły całkiem, zwiędły. To nie? Nie wytrzymały. A kukurydza sobie dobrze poradziła.
Nie kukurydza sobie poradziła. Ja takie mam obserwacje, widzę, że to buraki sobie w tych sytuacjach, ok, mimo że liście zwiędną i tak dalej, ale są w stanie sobie...
Wiesz, no one są w stanie, odbudowują na rzecz cukru, tak? No bo one muszą teraz te liście odbudowywać, więc nam polaryzacja spada.
Tak. Buraków jeszcze nie wykopałem.
Nie. Listopad.
Co planujesz posiać po kukurydzy, na tych polach po kukurydzy? Co będzie na...
Jęczmień browarny.
Jęczmień browary.
Jęczmień browarny. Nie jest to idealna wersja, bo znowu fuzarioza bardzo mocno daje o sobie znać.
Aha.
A przy innych uprawach, jak na przykład po burakach robiłem jęczmień, to był spokój. A tutaj muszę bardziej ten jęczmień przypilnować po kukurydzy.
Kukurydzy musisz... Ale doprecyzujmy. Jęczmień browarny ozimy czy jary?
Jary.
Jary, okej.
Ja mam praktycznie wszystkie uprawy, które koszę późno, które mogą wypaść późno, czyli kukurydza, buraki albo soja. Zawsze mam uprawę później roślinę wiosenną.
Okej.
Tak, żeby sobie na spokojnie się wyrobić z czasem.
W płodozmianie aktualnie iloma gatunkami?
6, 5 roślin, a w przyszłym dochodzi soja, więc będzie 6.
Okej. Na jakim areale soję planujesz posiać?
Wiesz co, jak mi wypadnie? Mam od 15 do 28 hektarów.
Aha, jeszcze nie. Okej.
Więc czasami nawet 28 będzie i nie będę tego jakby zmieniał i przestawiał pól. Bo mam, wiesz, takie kompleksy fajne porobione, że...
Okej.
Pytanie dotyczące uprawy kukurydzy w przyszłym sezonie, czyli plus minus jaki areał przewidujesz i czy w ogóle przewidujesz uprawę kukurydzy na przyszłym sezonie?
Tak, tak. To już musi, 6 roślin musi zostać.
Czyli zostaje, okej.
Zostaje i z tego co patrzyłem, koło 20 chyba wyjdzie w tym sezonie. W przyszłym.
Okej.
20 hektarów.
Około 20 hektarów, oczywiście z przeznaczeniem na ziarno i tutaj się nic nie zmienia.
Na ziarno. Ja mówię, u mnie to się tak waha 15-28, więc w tych przedziałach zawsze gdzieś sobie będzie to krążyć.
No to żeby kukurydza została z tobą jak najdłużej. <laughs> Jadąc do Grześka, rozmawialiśmy z Krzyśkiem, próbowaliśmy sobie odtworzyć, jak długo współpracujemy od 2018 roku, czyli jest to już 6 lat naszej współpracy corocznej z rzepakami, następnie kukurydza, która tak naprawdę tylko była przerwana na jeden rok.
O kurde, to trochę zleciało. No. Na jeden sezon, no.
Także bardzo się z tego powodu cieszymy, <laughs> że ale szybko to zleciało.
Dokładnie.
Ej, ostatnie, bo dziesiąte pytanie, które sobie przygotowaliśmy do ciebie dotyczące uprawy kukurydzy, to jakich plonów oczekujesz? Już troszeczkę wiemy, bo jedno pole zostało zebrane, 2,5 hektara, tutaj Grzegorz też jeździł w kombajnie, ale plus minus jakbyś po tym co zebrane
Tak. Wiesz co, no taka 13-14 jakby została średnia, to byłbym mega zadowolony.
i to by było satysfakcjonujące.
Tak, no i tak się zapowiadało na po pierwszym polu. Tu trochę dziki. No zaraz wjedziemy na kolejne, to będzie widać, czy... Bo to jednak tutaj w tym sezonie no zwierzyna chyba tylko może troszeczkę plany pokrzyżować.
Obniż, okej. Dobrze, czyli 13-14 ton, średnia z 14 plus minus hektarów, 13-14 hektarów, coś koło tego, jak pamiętam, tak?
Tak, tak, tak. 14 hektarów, 14,5.
No to okej, to przekonajmy się, zobaczymy, co będziemy mieli na drugim polu.
Dokładnie.